Cześć moi drodzy, jestem na działce w miejscowości Brzezie, którą kupiliśmy jako spółka. Ona znajduje się dokładnie za nami. Tam jest przyłącze mediów, co zresztą widać, słuchajcie. Nie wiem, czy mnie dobrze widać lepiej tak czy tak. Ale generalnie, słuchajcie, chcemy podzielić tą działkę na dwie. Z jednej strony tu będzie już są warunki zabudowy, tak? Powiedzmy 22 metry szeroka, a tu chcielibyśmy zrobić domek letniskowy na takim pasie węższym. No i tu chcielibyśmy tak naprawdę zrobić dwie działki po 3000 metrów. Jedna działka właśnie z tymi liniami niestety, ale generalnie tamte linie nie biorę pod uwagę, bo tutaj same działki taki rekreacyjny z domkiem to będzie około 800-900 metrów. Myślę, że to jest spoko działka. Tu będzie 3000 metrów. No i tam mamy jeszcze za tą linią mamy jeszcze 1200, 1100 metrów kwadratowych lasu. Więc co do samej idei, jeśli chodzi o tą koncepcję, wydaje mi się ona jak najbardziej słuszna i zasadna. Zrobić na jednej działce dwa domki, jeden taki letniskowy i ją sprzedać szybko za jakieś 150-200 tysięcy i tu potem postawić z zysku z tej działki, postawić tam tutaj domek taki z bala, większy 70 metrów i sprzedać za jakieś 400-500 tysięcy, gdzie zarobimy na tym gdzieś myślę z 200 tysięcy złotych. Idę, spotkałem tam, słuchajcie, pracowników budowlanych i chciałbym ich zapytać, czy można wziąć od nich numer telefonu, bo może będę potrzebował tutaj właśnie na tej działce właśnie takich ludzi, takich fachowców. Tu są wydane warunki zabudowy na tej działce i ona się gdzieś kończy gdzieś tu. Tu chciałbym zrobić granicę działki i tutaj mam zaznaczone domek 5 na 7 tam do końca, tak jak widać, tam do tej kubki, więc tutaj byłby ten domek letniskowy 3, 5 na 7. Moi drodzy, jeszcze tytułem wyjaśnienia, dlaczego kupiliśmy tą działkę kawałek dalej na firmę za 100 tysięcy złotych. Dlatego, że działki, które się tutaj sprzedają, w tej chwili pokazuję Wam działkę o powierzchni 1200 metrów, tak, z takim domkiem na zgłoszenie, który ma powierzchnię zabudowy 35 metrów. I tak jak widzicie z tyłu tam, to jest taki mały, mały domek, 35 metrów zabudowa plus antresola. Zgadnijcie, za ile ten domek jest wystawiony. Obok naszej działki, którą kupujemy za 100 tysięcy, zrobimy z tego dwie działki, to ten domek z tą działką jest wystawiony za 408 tysięcy złotych. A ja bym chciał taki sam domek postawić właśnie na tej działce obok mniejszej i sprzedać go za 250 tysięcy albo za 300 tysięcy, czyli 100 tysięcy mniej. Działka będzie też mniejsza, jakieś 200-300 metrów, ale nie 408 tysięcy. Więc tyle, moi drodzy. Dlatego kupiliśmy, postanowiliśmy, w zasadzie ja postanowiłem, Radek nie za bardzo się zgodził, ale teraz chyba już zrozumiał, że to był dobry zakup. No i nic, czekamy teraz, słuchajcie, aż się wszystko uprawomocni, bo najpierw jest lasy są, a potem jest KOWR. Odstępują od pierwszeństwa zakupu, a ja się pakuję, bo jest zajebiście zimno, słuchajcie. Ale znalazłem już mnóstwo grzybów tak naprawdę. Teren jest fajny, taki dziewiczy, naturalny, słuchajcie. Jak widać zresztą za mną. Pogoda Zaraz chyba będzie padał deszcz, ale tu jest fajnie, słoneczko świeci za mną. Tam widzicie też las, zobaczcie. Tu jest takie małe są nasadzenia świerków i sosen. Więc ciekawa tutaj aura tego wszystkiego jest i myślę, że na pewno te działki sprzedamy z zyskiem i zrobimy na tym ze 100-150 tysięcy. Cześć moi drodzy, ciemno. Znajduję się w tej chwili w lokalu, który zakupiłem razem z moim kolegą Krzysztofem dokładnie chyba 4 albo 5 miesięcy temu. Jest to lokal usługowy znajdujący się w podpiwniczeniu na Starym Mieście w Elblągu o powierzchni 53 metrów. Zakupiliśmy go za kwotę 55 tysięcy złotych, a za 3 dni sprzedajemy go za kwotę 110 tysięcy, czyli za dwukrotną cenę zakupu. Dobra, słuchajcie, jestem. To jest ten lokal. Już wam kiedyś go pokazywałem. W tym przyziemi. Z góry cieknie, trzeba zrobić remont. Ja tutaj też, słuchajcie, miałem wcześniej wirtualne biura stacjonarne na wynajem i magazyny wewnętrzne, jak pamiętacie z moich odcinków, ale też już ten, tak jakby ten biznes sprzedałem. Więc widać nawet Kubik Office, a odwrotnie jest napisane. Więc później Wam powiem, dlaczego to sprzedaję i co robię dalej. For Life. Znajduję się teraz, słuchajcie, w Tiny House. To jest Tiny House, to jest taki domek na przyczepie zarejestrowanej. I mogę Wam pokazać nie cały, tylko część, gdyż jeszcze jest w remoncie. Słuchajcie, nade mną znajduje się taka mała antresola. Tam jest kuchnia, tu robię teraz takie schody. Oczywiście wszędzie jest bałagan, ale przyszedłem tutaj dlatego... Moi drodzy, a przyszedłem tutaj tak naprawdę dlatego, aby spuścić wodę, rozumiecie, z tej instalacji wodnej, bo idzie zima, w zasadzie już jest zima, mamy koniec listopada, słuchajcie. A przy okazji pomyślałem sobie, że nagram dla Was coś fajnego i podzielę się z Wami historią z zakupu i sprzedaży tego lokalu. Kupiliśmy lokal, słuchajcie, 53 metry za 55 tysięcy złotych, a 2 dni temu go sprzedaliśmy za 110 tysięcy złotych. I teraz historia tego zakupu jest banalnie prosta, słuchajcie. Ja nie szukałem tego lokalu ani na OLX-ie, ani na innych podobnych platformach sprzedażowych, ale po prostu wyglądało to w ten sposób. Idę sobie obok swojego Kubik Office'a, czyli tam, gdzie miałem te wirtualne biura, patrzę, jest napisany lokal na wynajem, nie? I ja od razu pomyślałem sobie, fajne miejsce i mówię, pójdę się zapytać właściciela, bo był numer telefonu, czy chciałby ten lokal może sprzedać, słuchajcie. Czasami jest tak, że jak ktoś chce wynająć ten lokal, też często, słuchajcie, bierze pod uwagę sprzedaż tego lokalu. I to nie dlatego, że on nie chce tego sprzedać, tylko nawet sobie nie brał pod uwagę tego faktu, że ktoś może go od niego chcieć kupić za fajne pieniądze, tak? Dla tego sprzedającego. Więc był taki ten lokal właśnie i ja poszedłem do tego właściciela, starszy człowiek, pan Leszek, Mówię, panie Leszku, szukam lokalu, chciałbym zainwestować jakieś pieniądze, może przenieść to wirtualne biura i magazyny i tak dalej do tego lokalu. I czy chciałby pan go sprzedać? On powiedział, że nie chce go sprzedać, ale zacząłem z nim rozmawiać, patrzę w porządku gościu i od słowa do słowa i słuchajcie, on do mnie mówi, że nie sprzeda mi tego lokalu, ale ma inny lokal, właśnie ten, który kupiłem, słuchajcie, w podpiwniczeniu na Starym Mieście. Czekajcie, siądę sobie. Więc ja sobie pomyślałem, moi drodzy, że pójdę obejrzeć ten lokal. Ale sprawa wyglądała w ten sposób, że poznałem historię tego pana. Zmarła mu żona, ma dwie córki i po prostu no, chciał go sprzedać. Więc słuchajcie, summa summarum, przeszedłem potem do pytania, jaka kwota. No oczywiście sam powiedział cenę. Ja powiedziałem, panie Leszku, taką kwotę, jaką pan chce, proszę mi powiedzieć ostatecznie, jaka byłaby do zakupu. I ja wtedy pomyślę, czy mnie na to stać, czy nie. Na początku miałem kupić ten lokal sam, tak, ale nie miałem 55 koła luźnych. Miałem tam powiedzmy sobie 20 tam parę tysięcy, więc szukałem osoby, która chciałaby zainwestować. I zadzwoniłem do Krzysztofa. Do Krzysztofa, który zainwestował też w działkę w górach, słuchajcie. Zainwestował też trochę kasy w górach. Oczywiście ta działka jest nasza. Ja po sprzedaży tej działki w górach muszę mu po prostu oddać część tej kwoty. Ale pomyślałem sobie, skoro chłopak mi zaufał, tak, i zainwestował pieniądze swoje w działkę, którą ja znalazłem, to mówię, teraz chciałbym się odwdzięczyć i powiedzieć: Krzysiek, kupmy razem ten lokal i potem go sprzedajmy z zyskiem. No i sprawa była na tyle prosta, że on od razu powiedział, że kupuje, nie? Bo to jest dobra cena, fajna cena i kupiliśmy go za 55 tysięcy złotych, tak jak powiedziałem, 53 metry, a 2 dni temu sprzedaliśmy za 110. I teraz chciałbym Wam powiedzieć o tym, że nawet niekiedy z takich normalnych historii, których nie wiążecie sobie żadnych, że tak powiem, przyszłości jakiegoś deala z tą osobą, czy tam jakiegoś zakupu, mogą wyniknąć bardzo ciekawe rzeczy. No i ja właśnie w ten sposób chciałem Wam powiedzieć, że mi się to udało zrobić, tak? Że od słów do słów, poprzez taką ludzką rozmowę i muszę Wam powiedzieć, że potem ten lokal, który miałem kupić pierwotnie, wynająłem temu starszemu panu, swojemu koledze, czyli znalazłem mu, że tak powiem, klienta na ten lokal, którego nie chciał mi sprzedać. Ostatnio jak byłem u niego, słuchajcie, to mówię, panie Leszku, tak patrzę, piję z nim kawę, rozmawiam, mówię, panie Leszku, muszę sprzedać ten lokal, ponieważ potrzebuję pieniądze. Więc mówię do pana Leszka, że sprzedaję ten lokal, ponieważ mam takie potrzeby i mój kolega, który kupił ze mną ten lokal, też chciałby nadpłacić kredyt, bo teraz są tak duże te kurwa mać, te odsetki. Więc wystawiłem to ogłoszenie, sprzedało się bardzo szybko i teraz słuchajcie, komu sprzedałem ten lokal? Chętnych miałem trzech w jednego dnia, w czwartek, nie? Miałem trzech chętnych. W następnym tygodniu już jak już dograłem ten temat kwoty i tak dalej, to miałem też jeszcze kolejnych, ale już wykasowałem ogłoszenie, już go nie było. Ale o co chodzi? Pierwszy chętny chciał go... Ja wystawiłem w ogóle ten lokal, słuchajcie, za 106 tysięcy, czyli nie 110, 106. A jeszcze muszę Wam powiedzieć, że dużo, dużo wcześniej Andrzejowi chyba z Trójmiasta, Andrzej, jak to oglądasz, to pewnie pamiętasz. Mówię, Andrzej, kup ten lokal, tak, ja Ci go sprzedam i zrobimy pieniądze, nie?
A Andrzej powiedział, że nie chce. Ja mówię, zobaczy, sprzedamy go za podwójną kwotę, nie? Chyba taka była historia Andrzeja, jak pamiętam. Więc podświadomie sobie wbiłem do głowy, czy nie, podświadomie sobie wyobraziłem, że sprzedaję ten lokal, słuchajcie, za podwójną kwotę 110 tysięcy, chociaż wystawiłem ten lokal za 106, nie? I teraz przyszedł pierwszy klient, okej, prowadził nam wulkanizację. Ja mówię, dobra, dograliśmy temat, ale mówię, mam jeszcze innych chętnych, chciałbym się ze wszystkimi spotkać, bo dałem słowo, że ze wszystkimi się spotkam. Potem był drugi chłopak, taki młodszy, taki, można powiedzieć, cwaniaczek, który mówił, a tam za tyle i za tyle i tak dalej. Więc od razu mi się nie spodobał ten gościu. No i trzecia osoba do mnie zadzwoniła niedaleko Elbląga i okazało się, że to jest mój znajomy. Znaczy znałem tego Staśka, znam go osobiście, bo prowadził tam siłownię i w tam miejscowości obok Elblągu i jeszcze trochę jako samorządowiec, jak byłem trochę radnym, to też tam go miałem z nim styczność spotkać się kilka razy. Więc zadzwonił do mnie ten trzeci klient Stasiek i pomyślałem sobie, okej, spotkam się z nim, nie? I patrzę, mój znajomy, mówię, cześć Stasiek, cześć Kamil i tak dalej. Przyjechał z rodziną oczywiście, potem dojechała jego żona i słuchajcie, no dziwna, ciekawa historia. Wiecie dlaczego? Ponieważ z góry wiedziałem, że chcę sprzedać ten lokal Staśkowi. Chociaż był trzeci w kolejce, kupił ode mnie ten lokal. Powiedziałem, Stasiek, nie mogę, powiedziałem temu pierwszemu klientowi, że go sprzedam, bo ja jestem uczciwy, mówię zawsze i niestety nie, raczej Ci nie sprzedam, bo mam chętnego, nie? A Stasiek mówi, ale jakbym Ci przebił, nie? Ja mówię, nie wiem, pogadam z moim kumplem, tym Krzyśkiem, tym współwłaścicielem i okazało się, że jak ktoś chce przebić, to może przebić, więc on przebił do 110 tysięcy. No i zadzwoniłem do tych dwóch klientów, powiedziałem, że ktoś przebił za 110 tysięcy i de facto podświadomie nie chciałem nikomu innemu sprzedawać tego lokalu, tylko właśnie Staśkowi, dlatego że powiedział mi podczas rozmowy Stasiek coś fajnego. Powiedział, zawsze chciał mieć lokal na Starym Mieście w Elblągu, w podpiwniczeniu, nie? I nie mógł kupić chyba pół roku temu takiego lokalu, więc teraz się spotkał ze mną i okazało się, że chce go kupić, nie? Więc pomyślałem sobie, w porządku gość, znam go, spełnię też w jakiś sposób jego marzenie, podbił cenę do góry, więc mówię, okej, sprzedajemy, nie? Jeszcze przyszła jego żona i mówiła do mnie, panie Kamilu, nie zawsze musi pan się kierować pieniędzmi, ale czasami trzeba intuicyjnie, fajna sprawa, powiedziała, sprzedać osobie, której uważa się, że należy jej sprzedać, nie? Czyli nie brałem pod uwagę potem jeszcze licytacji z innymi, podbijanie ceny. Złożyło się tak, że on chciał, słuchajcie, mieć lokal, ponieważ chciał spełnić marzenie syna. Chciał mieć tam winiarnię. Niestety nie wiedziałem tego, że jego syn zmarł pół roku temu. Zginął, przepraszam, w wypadku jego syn. I on chciał... No, aż śmieciarki przychodzą, słuchajcie. I on kupił ten lokal, aby spełnić Marzenie syna. I słuchajcie, siedzimy przy tym akcie notarialnym. Ja, Krzysiek, Krzyśka żona, czyli ten mój kolega, współwłaściciel, który kupił ze mną ten lokal, oraz kupujący, Stasiek i jego żona. I rozmawiamy sobie przed aktem notarialnym, słuchajcie, i okazało się, a Krzysiek jeszcze o tym nie wiedział, nie? Że jego syn zginął i że on chciał mieć tam winiarnię, nie? I Stasiek się pyta, z jakim zamysłem kupiliśmy ten lokal, nie? Do Krzyśka, nie? A Krzysiek, no my chcieliśmy tam zrobić lokal usługowy, albo tam coś innego jeszcze, nie? Ale to jest świetny pomysł na winiarnię, nie? A ja mówię, niemożliwe, no Krzysiek, tak mówię, Krzysiek, mówisz poważnie? Mówisz, a skąd taki pomysł, mówię, winiarnię? Chociaż wiedziałem, że jego syn no zginął i chciał tam otworzyć kiedyś winiarnię na Starym Mieście. Więc cholerny zbieg, piękny zbieg okoliczności. I moi drodzy, i tyle. Nie wiem, czy to będzie dobrze nagrane, czy nie. Ale historia ciekawa, naprawdę historia ciekawa, bo sprzedałem tej osobie, która miała kupić ten lokal po coś. Ja jestem zadowolony z transakcji, kupujący zadowolony z transakcji. I muszę Wam powiedzieć, że tego lokalu nawet nie remontowaliśmy. Po prostu go posprzątaliśmy, słuchajcie. I tak jak Wam powiedziałem, nie znalazłem go w internecie, nie znalazłem go na platformach sprzedażowych, tylko po prostu zacząłem rozmawiać z ludźmi, tak? Z tym człowiekiem. I od słów do słów okazało się, że czasami takie rzeczy się dzieją. Więc życzę Wam też, moi drodzy, abyście zawsze jak robicie jakiekolwiek transakcje zakupowe, sprzedażowe, to kierowali się głównie i przede wszystkim taką intuicją, szczerością i przede wszystkim, słuchajcie, uczciwością, bo wiem o tym doskonale, że uczciwość popłaca. Muszę Wam powiedzieć, nie, że uczciwość się opłaca, to wszyscy wiemy tak naprawdę. Muszę Wam powiedzieć, moi drodzy, że w tym tiny house, w którym teraz jestem, to też jest moje marzenie, które zawsze miałem. I muszę Wam powiedzieć, że siedzę sobie teraz w kuchni, znaczy no, w takim małym przedsionku. I teraz Wam pokażę jeszcze ceny, tak? Za ile kupiłem. Moi drodzy, pokazuję Wam teraz, za ile kupiliśmy ten lokal. Patrzcie, 55 tysięcy. Sorry, że tak obłożyłem, ale nie chcę Wam pokazywać danych, bo nawet nie powinienem i nie mogę. I zaraz Wam pokażę cenę sprzedaży. No i moi drodzy, patrzcie teraz cena sprzedaży dokładnie, czyli 110 tysięcy złotych. Moi drodzy, jadę jeszcze kupić dla córki bieżnię, ponieważ moja córka porusza się na wózku i musi ćwiczyć chodzenie, będę ją uczył. Postanowiłem sobie, że codziennie przez 30 minut będę ćwiczył z dzieckiem, dlatego też kupuję właśnie tą bieżnię, aby z nią ćwiczyć. Trzymajcie się.